To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Chodź, Tosiu! Szybko, Tymek!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele.
Biegnij, Tośka, biegnij! Szybko!
Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
Cześć! Cześć! To my! Tosia i Tymek! <laughs> To nasz ostatni dzień w przedszkolu! Pamiątkowe zdjęcie.
Załóżcie buty, kochani!
Dobrze, mamusiu.
Dobrze. Tata Antka jedzie dzisiaj z nami do przedszkola.
Będzie robił nam pamiątkowe zdjęcie z okazji ostatniego dnia w przedszkolu. To pewnie Antek.
Ach, dzień dobry, cześć, Antku.
Cześć, Jolu, dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Cześć, Antek.
Cześć, Antek.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry, Tosiu.
Czemu masz na sobie strój piłkarski?
Specjalnie do zdjęcia. Co to jest?
To jest statyw. Mój aparat będzie stabilny i będę mógł wam wszystkim zrobić grupowe zdjęcie.
Zrobiliśmy ciasteczka.
O!
Chcielibyśmy podziękować panu za dzisiejsze zdjęcia.
To miło z waszej strony. Poczęstuję się.
Są w kształcie słoneczka, bo mamy nadzieję, że jak dzisiaj będziemy robić zdjęcie, będzie słonecznie.
O, ja też mam taką nadzieję.
Zakładaj buty.
Mmm, bardzo dobre.
O, odbiorę tylko telefon.
Dobra. Pobawmy się! Antek, rzuć do mnie!
Teraz do mnie, Tosiu.
O, to wasza pani przedszkolanka, halo?
Rzucaj, Tymek!
Nie, nie, właśnie mieliśmy wychodzić. O. No dobrze. Ojej. Dobrze, dziękuję za wiadomość. Tak, powiem tu wszystkim. Bardzo pani dziękuję, do usłyszenia.
Co powiedziała pani Marta?
Mówiła, że na dachu przedszkola znalezione zostało gniazdo os.
O rety!
Ło, nieźle.
I bardzo jej przykro, ale przedszkole będzie dzisiaj nieczynne.
O, jaka szkoda.
Dlaczego? O?
Wiecie, to dlatego, że dzieciom nie wolno bawić się w pobliżu gniazda os. Pani Marta musi dbać o bezpieczeństwo wszystkich dzieci.
Oczywiście.
O? Ale to miał być nasz ostatni dzień w przedszkolu. I jak teraz tata zrobi nam pamiątkowe zdjęcie?
To niesprawiedliwe.
Już wiem! Antek, możesz zostać u nas i się z nami pobawić.
Tak, możemy spędzić ostatni dzień przedszkola w domu.
Tak!
A jeśli przyszłaby do was cała grupa z przedszkola, to nadal mógłbym wam zrobić zdjęcie.
Tak! Możemy, mamo? Prosimy, bardzo, prosimy.
Bardzo prosimy.
Myślę, że to znakomity pomysł, kochani. Dzwonię do pani Marty i poproszę ją, żeby zaprosiła do nas wszystkie dzieci z waszej grupy.
Hurra!
Tak! Pani Marta się zgodziła. Bardzo spodobał jej się pomysł urządzenia przedszkola w naszym domu.
Wszyscy już są gotowi, zapraszamy!
Przyprowadziła wszystkie dzieci z naszej grupy.
Chodźcie, chodźcie od razu tam, na wprost, proszę bardzo, tak, tam, tam. Cześć, Stasiu!
Usiądźcie proszę wszyscy na dywanie.
Bawiliśmy się tak jak zwykle w rozmowy w kręgu.
Dobrze, Tosiu, może wstaniesz, zastanowisz się chwilę i powiesz wszystkim, co ci się najbardziej podoba w przedszkolu.
W przedszkolu najbardziej podoba mi się zabawa z przyjaciółmi.
O, cudownie, bardzo ci dziękuję, Tosiu.
O, tak!
Dobrze, Kaju, teraz twoja kolej. Wstań i opowiedz nam, co tobie się podoba.
Co mi najbardziej się podoba w przedszkolu, to opowieści o śmiesznych zwierzętach, które potrafią mówić.
<laughs> Ja też je lubię. Dziękuję ci bardzo. Um, twoja kolej, Tymku.
W przedszkolu podoba mi się najbardziej podwieczorek.
<laughs> O, wszyscy lubimy podwieczorek, prawda? Jeśli będziemy grzeczni, to może niedługo go dostaniemy.
Jeśli pani Marta się zgodzi, to możemy zrobić go teraz.
Co wy na to?
Tak!
Tak?
Prosimy!
Tak, poprosimy. Ciekawe, co dziś przekąsimy. Coś wyjątkowego od mamusi Tosi i Tymka.
Tosia i Tymek zrobili dla was wszystkich ciasteczka.
O!
<laughs>
Proszę, Kaju.
Kto chce ciasteczko?
Dziękuję. Ja!
Ja.
Wszyscy nasi przyjaciele dostali po ciasteczku.
Dzięki.
Zostało jeszcze to uśmiechnięte.
To specjalne ciasteczko dla naszej pani. To dla pani. Ciasteczko z uśmiechniętą buźką.
Jest piękne, bardzo dziękuję.
Jest uśmiechnięte tak jak, jak pani.
O, dziękuję bardzo, kochani. Mmm.
No dobrze, kto się chce czegoś napić?
Ja!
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 Mmm, cudowne.
Mogę?
Proszę pani, co będziemy robić, jak skończymy podwieczorek?
Cóż, jeśli będziecie grzeczni i skończycie ładnie jeść, mam dla was coś wyjątkowego.
Pomóżcie mi go rozwinąć. O, tak, tak, tu przytrzymaj, tak, o, o, super.
Pani Marta chciała, żebyśmy zrobili wielki obrazek z odcisków naszych dłoni.
Dobrze, rozdam wam teraz talerzyki na farbę.
Mamusia znalazła nam trochę papieru i robiliśmy odciski.
Wyciśnij dobrze. Tak.
Tosia była pierwsza.
No fantastycznie, świetnie.
Uuu.
Kto następny?
Ja, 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 ja!
Ja! Ja!
Ja!
Kiedy ja?
Robimy odciski.
O, rety!
Ale super!
Wszyscy zdążą.
Ale to śliskie.
U, <laughs> uważaj, bo się ubrudzisz.
Wow!
Musisz odcisnąć całą dłoń.
Zrobiliśmy gigantyczny obrazek z odcisków naszych dłoni.
O, o, właśnie tak.
Cudownie, bardzo ładnie.
Spójrz, mamo, jakie mam czyste dłonie.
Idealnie czyste. Idź pokaż je pani Marcie.
U, zobaczmy.
Pani Marta, umyłam rączki.
No pięknie, jakie lśniące, wspaniale. Możesz pomóc mi teraz zanieść obrazek do ogrodu, a ty idź umyć rączki, Wiolu.
Do ogrodu? Do ogrodu?
Ogród? Czemu do ogrodu?
Ponieważ tatuś Antka zrobi wam w ogrodzie wyjątkowe, pamiątkowe zdjęcie.
Hurra!
Nieśmy ostrożnie, Tosiu. Dobrze, tak jest. Gotowi do wspólnego zdjęcia? Chodźcie, kochani, szybciutko, szybciutko.
Przygotowywaliśmy się przed domem do zdjęcia.
Tak jest, dobrze. Tak, żeby wszyscy byli na zdjęciu. Przejdź pod spodem. O, dobrze.
O, dobrze.
Wszyscy wystawcie głowę nad obrazek. Są na nim wszystkie łapki?
O!
O, może wam pomogę?
Fantastycznie, dobrze.
Au!
Tak będzie idealnie.
O.
Dobrze, jestem gotowy, a wy?
Tato, nie robisz się zdjęcia!
Robimy!
Tymek myje ręce!
Nie martw się, Antku, Tymek też będzie na zdjęciu.
Wszyscy będziecie.
Chodź, Tymek!
Chodź, Tymek!
No chodź, dawaj, dawaj!
Tymek!
Szybciutko, Tymek!
Szybciej! No chodź!
Pospiesz się, Tymek!
Jestem!
Jestem!
Jest i Tymek!
No jest.
Już!
Teraz już wszyscy byliśmy gotowi do zrobienia zdjęcia.
Super! Wszyscy są gotowi? Dziękuję Tosiu i Tymku i waszej mamusi za zaproszenie nas tutaj w ostatnim dniu przedszkola. Byliście wyjątkową grupą i życzę wam wszystkim radosnego czasu w nowej szkole. A teraz wszyscy patrzymy w aparat i mówimy... Marmolada!
Marmolada!
O, spójrz, jest świetne!
Cudowne!
Dobra, zróbmy więcej zdjęć. Gotowi?
Wszyscy gotowi?
Marmolada!
Uśmiech! Jeszcze chwila.
Marmolada!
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 Dobrze! Chcesz zobaczyć?
O, cudownie!
Są idealne.
Świetne zdjęcia!
Patrzcie!
Kiedy wszyscy poszli do domu, tata Antka pokazał nam zdjęcia.
Proszę, Tosiu.
Podoba mi się to. Wszyscy robimy śmieszne miny.
<laughs> Masz rację, świetne to zdjęcie.
Podobał mi się ostatni dzień przedszkola w naszym domu.
Smutno mi, że już nigdy więcej nie pójdziemy do naszego przedszkola.
O, ale zaraz wszyscy razem idziecie do nowej szkoły.
Tak!
Nie mogę się doczekać, aż pójdę z moimi wszystkimi przyjaciółmi do szkoły.
O.
O, spójrzcie na to, to jest naprawdę dobre.
Wtedy Antek powiedział:
Ale ja nie idę do tej samej szkoły, co wy.
Ale ja nie idę do tej samej szkoły, co wy.
Ale ja nie idę do tej samej szkoły, co wy.
Czemu?
Czemu?
Yy, przeprowadzam się, dlatego będę chodził do innej szkoły, prawda, tato?
Zgadza się, Antku. Nasz nowy dom jest za daleko od szkoły podstawowej Haczam. Dlatego zapisujemy Antka do innej szkoły.
To nie fair.
Och, Tymku, wiem, że ci smutno, ale nadal będziesz widywał się z Antkiem. Zadbamy o to, prawda, Paweł?
Tak, oczywiście. Obiecuję.
W weekendy?
Mhm.
W wakacje?
Tak.
Zawsze!
Juhu, zatańczmy!
O, przepraszam.
Razem na zawsze!
Naprawdę świetni z was przyjaciele, kochani.
I to, powiedziała mamusia, byłoby na tyle.
Byłoby na tyle.
Uuu.
Cześć!
Cześć!
Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy! Dzisiaj przyszły do nas wszystkie dzieci z naszej grupy. Pamiętacie, co miał na sobie Antek?
Czy to był strój piłkarski?
Czy jego nowy mundurek do szkoły?
Odpowiedź znajduje się za elementem układanki.
Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to strój piłkarski.
Zobaczcie!
Cześć, Jolu, dzień dobry.
Dzień dobry pani!
Dzień dobry.
Cześć, Antek.
Cześć, Antek! Dzień dobry panu!
Dzień dobry, Tosiu.
Czemu masz na sobie strój piłkarski?
Specjalnie do zdjęcia!
Świetna gra!
Było fantastycznie!
Do zobaczenia!
Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.